Pewnego razu Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał do swoich uczniów i wybrał spośród nich 12, których też nazwał apostołami. Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam tłum liczny jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swoich chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia. A cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Oto słowo Pańskie.
Z czego zrobiony jest Kościół? To dzisiejsze słowo nas chce poprowadzić właśnie w odpowiedź na to pytanie. Co jest istotą, co tworzy Kościół? Przede wszystkim sam Bóg, Jego wola. To Jego pomysł, Jego pomysł, Jego jakby wola zwołania i przeżywania relacji z Bogiem we wspólnocie z innymi ludźmi. Ale też Kościół to jest coś, co nam nadaje tożsamość. Tak jak mówi dzisiaj święty Paweł, <clears throat> mówi, już nie jesteście obcy, nie jesteście przybysze, nie jesteście przechodnie. Jesteście tymi, których Bóg chce jako domowników. Domownicy to są ci, którzy są współodpowiedzialni za dom. I kiedy zastanawiamy się, czym jest Kościół, to musimy pamiętać o tym właśnie nerwie współodpowiedzialności. Kiedy jesteś w domu, kiedy masz tożsamość domownika, bierzesz odpowiedzialność właśnie z mocy chrztu, nie z mocy urzędów, które w Kościele pełnimy, czy święceń, które przyjmujemy. Wszyscy jesteśmy z mocy chrztu odpowiedzialni za Kościół.
Za ten Kościół, który jest na wyciągnięcie naszych rąk, w naszych rodzinach, w naszych domach, w naszych wspólnotach, także tutaj. Święty Paweł mówi, że Kościół jest na fundamencie apostołów i proroków. Czyli fundamentem Kościoła, jego misją, jego kręgosłupem jest misja apostolska, właśnie misja posłania i misja prorocka. Misja prorocka, czyli nasłuchiwania Słowa Bożego, słuchania Słowa i tego Słowa przepowiadania innym. To jest bardzo ważne, żeby właśnie usłyszeć w tym Pawłowym tekście to, po co jest Kościół, co jest jego tożsamością. Słuchanie i głoszenie. Co ważne w tej kolejności, że Kościół jest wspólnotą, która słucha, nasłuchuje słowa, rozpoznaje znaki, które Pan daje i idzie, i wychodzi. Kościół bierze się z wyjścia, a nie z trwania w jednym miejscu. To pragnienie Jezusa z góry wniebowstąpienia jest tym pragnieniem: idźcie, ruszcie się. I Kościół będzie zawsze żywy tam, gdzie będzie prorocki i apostolski. Gdzie będzie tworzył struktury, będzie się zabezpieczał ze wszystkich stron, będzie obumierał, bo już nie będzie w nim Bożego Ducha. Kościół jest też zrobiony z modlitwy Jezusa. Tak jak dzisiaj Jezus przed powołaniem apostolskim <clears throat> całą noc spędza na modlitwie. I warto sobie uświadomić, także w takich trudnych czasem dla nas momentach, <clears throat> że Jezus jest tym, który się modli za Kościół. Nie tylko Kościół jest wspólnotą, która się modli do Niego, ale my się wszyscy wzięliśmy z Jego modlitwy. I cały czas jesteśmy w Jego modlitwie. To widać tak szczególnie w tej modlitwie arcykapłańskiej podczas ostatniej wieczerzy, kiedy Jezus się modli nie tylko za apostołów, ale mówi za tych, którzy dzięki ich wierze, ich nauczaniu wierzyć będą. Jezus się modli za nas, Jezus się modli za swój Kościół. Może to nie nasza doskonałość, nie nasza dobra organizacja go podtrzymuje, ale Jego modlitwa. Kościół zrobiony jest też z konkretnych imion. To nie jest masa, to nie jest tłum, to nie jest grupa. To jest powołanie konkretnych imion, konkretnych twarzy do wspólnoty z Jezusem.
To jest ta umiejętność też patrzenia na Kościół jako na wspólnotę twarzy, tak różnorodnych, <clears throat> jak w tym pakiecie apostołów. Każdy z nich jest kimś innym, każdy ma inny temperament, inną historię. I to jest bogactwo Kościoła. Różnorodność. Jedność w różnorodności. Żeby nam się to nigdy nie pomyliło z jednakowatością, bo zabijemy to, co Chrystusowe. To wtedy byśmy, tak jakbyśmy z grona apostolskiego chcieli zrobić zespół, grupę 12 takich samych imion, takich samych twarzy. To jest bez sensu. Kościół też to jest ten moment, kiedy schodzi się na dół, idzie się do ludzi. Schodzi się na tą ogromną połać tych potrzebujących. Tych ludzi, którzy mają w sobie ogromne pragnienie usłyszeć Jezusa, doznać Jego mocy, dotknąć Go. Przychodzą z bardzo daleka. Jak mówi ewangelista, <clears throat> nawet z okolic Tyru i Sydonu, to jest ponad 100 kilometrów. Może z tych ludzi najbardziej zrobiony jest też Kościół. Z tych, którzy przychodzą z daleka, którzy mają w sobie wciąż niezrealizowane ogromne pragnienie doświadczenia mocy Jezusa i bliskości. I do tych ludzi schodzi Jezus i zabiera apostołów. Pokazując już na samym początku tego powołania apostolskiego, gdzie jest ich miejsce. <clears throat> Przy kim jest ich miejsce? Przy Nim i przy tych, którzy potrzebują uzdrowienia. I to jest miejsce, gdzie musimy być zawsze jako Kościół z Jezusem. Czasem schodząc z jakiejś góry naszej religijności, naszej pobożności, naszego świata, naszej takiej intymności z Bogiem, trzeba czasem wejść w tłum z całym swoim lękiem, zagrożeniem, niebezpieczeństwem. Mamy tam iść tylko dlatego, że Jezus tam poszedł. I musimy cały czas rozpoznawać miejsca, w które On by dzisiaj poszedł. Gdzie jest ta równina? Gdzie jest ten tłum? Gdzie są ci ludzie, którzy przyszli z Tyru, utyrani życiem? I tam znajdziemy Jezusa. Na górze go już nie będzie.
I niech to świętowanie święta apostołów Szymona i Judy Tadeusza będzie odkrywaniem nieustannej boskiej opatrzności nad Kościołem, ale też właśnie naszej odpowiedzialności za Kościół. Cały czas świadomości tego, że nikt nie jest obcy. Wszyscy są we właściwym miejscu. I grzesznik w Kościele jest na pierwszym miejscu. Jeżeli tak nie będzie, to już to nie będzie Chrystusowy Kościół. I niech ci święci apostołowie nam w tym pomagają, szczególnie, że jeden z nich jest specjalistą od spraw beznadziejnych. Także niech nas wspiera także i w tej modlitwie. Amen.